Cześć, witam was bardzo gorąco i serdecznie. Ja jestem Sheo, a to jest kolejny odcinek naszej serii Minecraftowej. E, No cóż, zawitałem tutaj dlatego, że już dawno nie było odcinka. Aczkolwiek troszkę mi tu klatkuje z tego, co widzę, ale dobra, nieważne. Pokażę wam, co się zmieniło. Dobra, tutaj mamy pierwszą zmianę i jest to takie małe poletko e, tego zboża. A przy okazji sobie zbierzemy trochę sianka. E, Z prostej przyczyny to zrobiłem, dlatego że postanowiłem zrobić sobie wewnątrz domu, w tej jeszcze nieużywanej części, niezabudowanej, e, taką małą farmę owiec. Dlatego że od czasu update'a jeden kropka dziewięć, em, znaczy od tych wersji pre-release, e, zaczęło mi po prostu się spawnować znacznie mniej potworów. E, Potworów to znaczy zwierząt i dlatego musiałem sobie się zabezpieczyć, dlatego że będzie mi potrzebna wełna. I zrobiłem sobie tutaj taką małą farmę, jak widzicie, zwierzątka są. Niestety na razie nie mam, im, nie mam ich czym karmić, ale jeszcze temu zaradzimy. Już kilka oczywiście zwierzątek się urodziło, że tak to ujmę. Także nie ma tragedii. I powoli tą wełnę będę nadrabiał. No i dobra, kolejna zmiana, która zaszła. Mm. Ona chyba będzie tutaj. Nie wiem, czy coś jeszcze tam zrobiłem. E, po pierwsze dach, znaczy dach w sensie piętro zabudowałem całkowicie drewnem. E, tutaj będzie wchodziło jeszcze... Wchodził będzie jeszcze jeden klocek, e, to będzie sufit ten, a tamto to jest podłoga wyższego, e, pomieszczenia. E, no i zapytacie się pewnie, dlaczego to jest tak dziwnie zrobione, dlaczego tutaj są te, e, śmieszne pomieszczenia otoczone dirtem, o co tu w ogóle chodzi? No więc sprawa jest bardzo prosta. E, miałem zabudować to pomieszczenie jako, em, takie mieszkania zwy-, zwyczajne, tyle że pomyślałem, że takie wielkie okna na samym dole do mieszkań to raczej nie jest w porządku, także postanowiłem za-, zagospodarować to skrzydło posiadłości, e, salą balową, którą chciałem zrobić w podziemiach. E, pomieszczenia mieszkalne będą z tamtej strony, nad biblioteką. Zresztą sami zobaczycie pewnie jeszcze wkrótce, e, dlatego że będziemy to budować. No tak, no i więc co będzie tutaj? Tutaj w tych konkretnych dwóch pomieszczeniach będą takie jakby małe spichlerze. Tutaj będzie przechowywane żarcie, zboże i tak dalej, i tak dalej. I wszystko to jest potrzebne do, e, przyrządzania potraw na naszą salę balową. Potraw i oczywiście trunków, żeby nie było, em, takich sytuacji, że ktoś poczuje się spragniony i oczywiście nie będzie się czego napić. Chociaż w sumie w Minecrafcie nie ma zbyt dużo, em, napojów, no ale myślę, że w końcu Notch temu zaradzi. E, co będzie tutaj? Tutaj będzie taka jakby kuchnia. Tak, tutaj będzie kuchnia. Em, jeszcze nie wiem, jak ją zrobię dokładnie. W każdym razie dzisiaj będziemy się zajmować, e, prawdopodobnie, em, No właśnie budowaniem tego. To jest wypełnianiem podłogi. Tutaj będzie podłoga, myślę, z takich tych klocków, co ostatnio wyszły, tego stone bricka. Dlatego, że to całkiem przyjemnie wygląda. A z kolei ściany będą jak zawsze z wełny kolorowej, tak żeby było to jakieś takie w miarę przyjemne. Tutaj oczywiście też będzie... No właśnie, w sumie to o tym zapomniałem całkowicie. Mamy jeszcze jakiegoś dirta, to będziemy mogli sobie to odgrodzić. Tutaj oczywiście też będzie ściana. Tak, żeby zgodnie z założeniem mojego domu ściany były podwójne i żeby to wszystko ładnie wyglądało, ładnie się prezentowało. Także z tej strony oczywiście też. Ok. No i oczywiście tutaj też będzie ściana. No sami wiecie, trzeba będzie to wszystko otoczyć. Pozwólcie mi, że to zrobię. Dlatego, że potem o tym zapomnę i będziemy mieli problem. Dobra, skoczymy po większą ilość tego dirta. Strasznie mnie coś dzisiaj klatkuje, widzę. Chociaż nie wiem, może, może jest tak codziennie, ale tego po prostu nie zauważyłem. No szczerze mówiąc nie mam pojęcia. Dobra, weźmiemy z dwa staki. Powinny wystarczyć. E, powiem wam jeszcze kilka słów na temat tego rozmnażania zwierząt. Dowiedziałem się, że można też rozmnażać wilki. Na razie jeszcze tego nie praktykowałem, dlatego że w sumie nie mam pomieszczenia na wilki. Chociaż w sumie mógłbym na razie zagospodarować tą salę balową, tą taką farmą wilków. Chociaż może to nie jest zbyt jakieś takie higieniczne, no ale na szczęście w Minecrafcie nie ma to znaczenia. Także one nie paskudzą i nie będzie co sprzątać. Chociaż kto wie, może w finalnej wersji... E, oj, coś ta kuchnia się trochę mała zrobiła. Ale myślę, że wielka kuchnia nie jest potrzebna, dlatego że... Um, dlatego, że jestem na tym świecie sam, także wie, większej ilości potraw niż tylko dla mnie nie będzie potrzeba. No chyba że się pojawią N P C-ki. I fajnie by było właśnie, gdyby się pojawiły N P C-ki, które mogą mi, że tak to ujmę, służyć. Dobra, odłożymy już tego dirta. To drewno też myślę, że nam się na razie nie przyda. Kilof za to. Odłożymy dwa kilofy. Lapis lazuli myślę, że też. Cóż by tu jeszcze odłożyć? No tą całą wełnę, to, to nie jest nam na razie potrzebne, także to też odłożymy. Dobra, teraz musimy zobaczyć, czy tutaj są gdzieś te briki, a jak ich nie będzie, to skoczymy na dół. Nie ma, dobra. No to musimy skoczyć na dół do krypty, bo tam myślę, że będzie coś. I przy okazji myślę, że coś tam jeszcze zrobiłem nowego, ale nie jestem szczerze mówiąc pewien. A właśnie, zrobiłem, no racja. To wam pokażę na górze. Przydałoby się mieć to z, z głowy, żeby potem nie latać w kolejnych odcinkach i nie przypominać sobie. E, tutaj pojawiły się właśnie takie dźwignie, już opisane. Tu macie pierwsza stacja ze znakiem zapytania, bo w sumie jeszcze nie wiem, co tam będzie. To jest to tutaj, o, najbliżej naszego... No jak to nazwać? Najbliżej naszej, naszego wylotu z tej jaskini. To jest stacja druga, która tak de facto powinna być stacją trzecią.
Bo po tamtej stronie będzie stacja druga, jako oto tutaj. W każdym razie stacja trzecia to jest magazyn, tam gdzie widzieliście, i w magazynie dorobiłem kilka rzeczy, także zaraz wam pokażę. Jeśli chodzi o sam mechanizm, to nie jest on w ogóle skomplikowany. On po prostu dźwignia sprawia, że zmienia się e, kierunek torów, czyli na przykład ten tor przewróci się w tą stronę i będziemy jechać tam. Jak na razie to jest oczywiście ustawione wszystko na jazdę w dół, także żadna dźwignia nie jest aktywowana. Dorobię oczywiście jeszcze jakieś takie światełka, które by pozwoliły nam odróżnić, które, e, które są oczywiście włączone, a które nie. Dobra, tutaj mamy magazyn. No i sami zobaczcie, mamy tutaj minerały, mamy też rośliny i materiały budowlane, czyli od ostatniego czasu zagospodarowałem dwa sloty. Ten slot już był wcześniej zrobiony, aczkolwiek ten zrobiłem od podstaw i on nie jest oczywiście jeszcze chyba zagospodarowany, chociaż nie, jest tu coś oczywiście. Za dużo tego oczywiście mówię. Ok, mamy stone bricki, ale wydaje mi się, że one jeszcze będą na dole, także pozwolę sobie rzucić tam okiem. No jak widzicie, wszystko działa, zajmuje niewiele miejsca, także bardzo przyjemny magazyn ogółem mi wyszedł. Co będzie pod tym magazynem? Dokładnie pod magazynem będą farmy, tylko że one będą nieco dalej, dlatego że jeszcze musimy zmieścić pomieszczenia niżej. Okej, w krypcie powinny być te briki. No sam, w samej krypcie chyba niewiele się zmieniło, dlatego że postanowiliście, żebym zrobił wreszcie ten e, cały dom. Także niewiele miałem do roboty. O, tutaj jest jeszcze wełna, która nam się w sumie przyda. I czarna wełna, Boże. Czemu tutaj jest tak tego dużo? No i widzicie, farmy dalej funkcjonują, te, które wam pokazywałem w poradnikach. One są dwie, dlatego że jedna była demonstracyjna, a druga była, no, taka praktyczna bardziej. E, tutaj w sumie nic się nie zmieniło. To jest ten oczyszczacz z, z promieniowania. Nie wiem, jak go w sumie jeszcze nazwać, ale jeszcze zastanowimy się nad nazwami. No i to w sumie tyle z samej krypty. Czyli w sumie chyba nic się nie zmieniło. Dobra, na samym dole też się nic nie zmieniło. Mam taki pomysł w sumie, wpadł mi ostatnio do głowy, nie wiem, co o tym będziecie sądzili, żeby e, zrobić ten portal, cały wymiar piekła, jako taką sferę komunikacyjną, a także badawczą w sumie, dlatego że w Netherze ma wejść całkiem sporo rzeczy, także przydałoby się zbadać te rzeczy. E, także powiem wam, że to jest całkiem fajny pomysł, według mnie. E, będziemy mogli się połączyć z innymi krainami i tam budować oczywiście swoje jakieś bazy. E, tak samo jak połączyć po prostu z innymi elementami właśnie tego Netheru. I właśnie, jest jeszcze jeden w sumie, jeszcze, jest jeszcze jedna rzecz, która wchodzi w update'cie, znaczy w wersji finalnej.
W sumie to muszę tutaj przyznać, że poinformowa-, po-, poinformowała mnie strona minecraft kropka pl, na którą was bardzo serdecznie zapraszam. No to jest w sumie jeden z najlepszych portali, najbardziej rzetelnych, także nie mam nic do zarzucenia, jeśli chodzi o, o ten portal, a wiele do pokazania. Dlatego, że na tym portalu jest naprawdę masa informacji i praktycznie codziennie jest tam kilka nowych rzeczy, które, o których warto wiedzieć, jeśli chodzi o nadchodzące serie. Okej, oczywiście nie będziemy tego kopać ręką, no bez przesady. Skoczymy sobie do crafting table. Okej. Gdzież jest... Tu są patyki. Cobblestone. No oczywiście nie mamy cobblestone'a. No jak można nie nosić cobblestone'a? Ja po prostu nie potrafię sobie tego wyobrazić, jak ja mogłem to zrobić. Dobra, tą wełnę też zabierzemy. O, no nie ma cobblestone'a, no Boże. Dobra, tu jest. Jesteśmy uratowani. Dwa patyki. Chociaż ta łopata w sumie się szybko skończy. No ale dobra, możemy zaufać, że, że nam wystarczy. Aczkolwiek nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ehm. I przy okazji jeszcze skoczymy na dwór, żeby zobaczyć, jak wygląda sytuacja z naszą, naszą małą farmą. Okej. Muszę to w sumie zbierać, żeby te... Mm, no te zwierzątka hodować. No sami wiecie, o co chodzi. Dlatego, że mi ta wełna jest strasznie potrzebna. Także mam zamiar je hodować i tyle. Dobra. Chociaż, no dobra, już to potem załatwimy przy okazji. E, schowamy te seedy. I przy okazji, skoro już tu jesteśmy, to nakarmimy zwierzątka, żeby zaczęły się rozmnażać. I przy okazji pokażę wam, jak to działa. Wejdziemy sobie tutaj. Nie wiem, czy te owce mogą przechodzić przez tą bramkę, ale mam nadzieję, że nie. No i dobra, już widzicie, troszkę tych owiec się tutaj u nas po-, pojawiło. Karmi-, nakarmiamy jedną. No gdzie jest jakaś druga? I drugą. No i teraz one się będą mizdrzyć i z tego wyskoczy taki mały bobek, który jest oficjalnie nazywany małą owcą. Kurczę, cholera, dajcie mi spokój. Jak one widzą, że ja trzymam to zboże, to zapierdzielają za mną tak strasznie, że nie da się od nich odpędzić, szczerze mówiąc. No jak widzicie, one teraz próbują stąd spierdzielić, ale ja im nie dam. Won mi stąd, już. A najgorsze jest to, że im nie odrasta niestety wełna. Ale mam nadzieję, że kiedyś to załatwią. Załatwi Notch. Notch zawsze musi coś spartolić, jeśli chodzi o, um, o właśnie rozmnażanie zwierząt, to spartolił to na całej linii. No jak można e, zrobić rozmnażanie zwierząt i nieodrastanie wełny owcom? No to jest po prostu coś dla mnie skandalicznego. Takie zaniedbanie totalne. Ale dobra, nieważne. Um, Okej, teraz musimy zrobić tą podłogę. Skoro mamy już łopatę i briki, to całość... Znaczy to zostały nam same czynności właśnie takie typowo robotnicze. No niestety nie mamy ze sobą e, sług bałwanków, które są na tyle dobre, że wykopią mi obszar, który pokażę. No ale może kiedyś takie moby właśnie użytkowe wejdą. E, oficjalnie bałwan jest na-, nazywany tym mobem użytkowym, ale ja bym w sumie tak tego nie nazwał. To jest po prostu taki mob, który biega i ogółem żadnego pożytku z niego nie ma, prócz oczywiście farmy, którą prezentowałem wam w którymś poradniku. Znaczy w którymś, w jedynym poradniku z Minecrafta. Powiem wam, że miałem jeszcze jeden pomysł na poradnik, a mianowicie był to poradnik dotyczący um, automatycznej fabryki bałwanków. E, ona była oparta na pistonach, pistony przesuwały klocki, które łączyły się w bałwana, e, ale niestety był taki jeden mankament. Po prostu nie dało się przesunąć e, dyni pistonem, ona po prostu się rozwalała. To jest chyba efekt tego ostatniego update'a z, z właśnie farmieniem tych dyń. No i to była moja jedyna przeszkoda. W sumie gdyby ona nie wystąpiła, to na pewno byśmy teraz mieli, znaczy byście teraz mieli na kanale poradnik, bo chciałem go zrobić szybciej niż regularny odcinek. Dobra, jedną stronę mamy załatwioną. A, troszkę tego kopania będzie. Już pół łopaty zeszło. No Boże, te kamienne łopaty, zresztą każde łopaty schodzą tak szybko, że to jest po prostu nie do pomyślenia. No ale cóż możemy poradzić w takim wypadku. Dobra. Mam nadzieję, że nam tego brika starczy, żeby nie było potem jazdy. Ale jeszcze gdzieś clear, clear stone'a będziemy mieli. Znaczy nie, teraz się tego chyba nie nazywa clear stone. Tylko po prostu stone. No to są przyzwyczajenia z wersji jeszcze wcześniejszych, gdzie po prostu tych nazw nie było. Dobra. Okej, no został nam ostatni stack. Ale w sumie same pomieszczenia właśnie te gospodarcze to jest spichlerze. Chciałem wypełnić tym kamieniem, także nie ma tragedii. I tutaj oczywiście jeszcze nam... Tego musimy się niestety pozbyć. Dlatego, że nie, niepotrzebnie zmarnujemy tego, tego brika, dlatego, że tutaj i tak, i tak będzie no ściana. Ta właśnie wewnętrzna. Tutaj też niestety, no Boże. W sumie błąd, ale no wybaczcie. Tak to czasem jest, jak się człowiek zapomina. Mówiłem wam, że jeśli nie zrobię tych obramówek, to będę o tym zapominał i wy-, wynikną z tego takie rzeczy, że będę musiał skop-, skopywać potem połowę niestety e, całego pomieszczenia. No dlatego zawsze wolę to zrobić najpierw, a tutaj po prostu zapomniałem zwyczajnie, także wybaczcie, no ludzka rzecz.
Okej, mamy to załatwione. Jak, jakiego koloru będzie korytarz? To znaczy, inaczej może. Jak zbudowany będzie ten korytarz? Nie wiem jeszcze, jaka będzie podłoga, ale tu mamy troszkę tego black woola, także będziemy mogli... O Jezus. Będziemy mogli zrobić sobie tutaj taką właśnie pierwszą fazę tego wszystkiego, dlatego że zawsze podstawa budynku to jest nie podstawa budynku, tylko podstawa ściany, to jest ten, to jest ta czarna wełna. Ile nam zostało jeszcze osiem. No dobra. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Idealnie. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ekstra. Mamy w sumie korytarz po części zrobiony, chociaż jeszcze nie wiem... To znaczy wiem, wiem. Korytarz będzie wypełniony wełną czerwoną, dlatego że on prowadzi jeszcze od, od tej głównej hali, także to będzie się ładnie komponować. A sama kuchnia razem z pomieszczeniami gos-, po-, pomieszczeniami gospodarczymi będzie koloru żółtego. I zacząłem zbierać tą żółtą wełnę, jak pewnie widzieliście na początku odcinka, że już trochę jej nazbierałem. Oczywiście cała ona pochodzi z farmy, także cóż, farmy się czasem przydają. Okej. No i dobra, nie mamy tej wełny już więcej, ale myślę, że zaraz znajdziemy jeszcze jakąś wełnę żółtą właśnie. Okej. Jeszcze jakąś czerwoną może? No cóż, szkoda, że nie mamy tej wełny czerwonej. Znowu, a nie, jest jeszcze kilka sztuk. No i coś już zaraz będę biegał znowu i zbierał tą wełnę niestety. Chociaż nie, myślę, że w magazynie jeszcze może być trochę tej wełny, także zaraz skoczymy i zobaczymy. E, powiem wam, że ostatnio renderują mi się strasznie wielkie odcinki. I to mnie martwi. Um, no ale cóż poradzę. Na przykład ostatni Oblivion, nie, to był ostatni Wiedźmin, wyrenderował mi się w wielkości jeden przecinek sześć gigabajta. To jest po prostu straszna wielkość, dlatego że będę to wgrywał przez pewnie cały dzień. Dlatego sobota już czeka na mnie i będę wgrywał to no przez cały dzień, tak jak wcześniej powiedziałem. Dobra. Mamy trochę tej żółtej wełny, także wypełnimy wnętrze tego magazynku. A przynajmniej część. Jak widzicie, ten dolny klocek dalej pozostaje dirtem, dlatego że nie mam już czarnej wełny, a podstawa zawsze jest czarna. Ktoś mi powiedział, że po prostu czarny kolor komponuje się ze wszystkim, także pomyślałem, że to jest w sumie dobry pomysł, żeby żółty tutaj wprowadzić. Nie wiem, jak się skomponuje z niebieskim. W każdym razie górna część domu, czyli ta sala balowa, ma być właśnie w kolorze niebieskim, tak żeby taka była przyjemna. No, ciepła to może nie, dlatego że niebieski kolor jest wbrew pozorom zimny. O, tam już widzę, nam coś wyrosło. A jak widzicie, dzisiaj biegamy na wszystkie fronty, dlatego że po prostu praca jest katorżnicza i trzeba kilka rzeczy załatwić i w odcinku. Raz, dwa, dziękuję bardzo.
No i przy okazji skoczymy jeszcze rozmnożyć te zwierzątka. I weźmiemy od razu barwniki, żeby załatwić sprawę cięcia od razu. E, szkoda, że ta wełna nie odrasta. Gdyby odrastała, to nie musiałbym ich potem zabijać, ale e, coś czuję, że skończy się to tak, że będę musiał je po prostu zabijać. A z nich w sumie nic nie wypada, jak są ogolone. Przydałby się jakieś owcze mięso. Nie wiem, czy weszło, czy nie weszło w końcu. No nic, zaraz zobaczymy. Dobra, gdzie jest, gdzie jest ten barwnik? Barwnik jest chyba tutaj. No nie, jednak tutaj. Okej. Myślę, że nie ma sensu brać go za dużo, dlatego że i tak skończy się to na, na tym etapie, że, um, że ogolę trzy owce, max cztery. Raz, dwa. No i róbcie owce. A ja już sobie ustawię barwniki. No i tak, jedna owca na niebiesko. Dziękuję. I druga owca, jest jeszcze jedna taka mała nieogolona, którą wcześniej zrobiłem, że tak powiem. No i bardzo ładnie, dziękuję wam, ale nie ganiajcie mnie tak. Znaczy nie, one ganiają. To jest tak, że rodzice, to jest fajna rzecz w sumie. Rodzice ganiają zawsze za swoim młodym. Taka fajna, realistyczna rzecz. Dobra, ile ich już jest? Całkiem sporo. E, za pierwszym razem, czyli jakiś dzień temu, w prawdziwym życiu, e, oczywiście były tu tylko dwie. Ale zaczęły się rozmnażać. To jest tak, że dziesięć minut rośnie mały w dużego, a y, z kolei y, to jest tak, że jak owce urodzą, to potem przez pięć minut nie są zdolne do no, tworzenia, że tak to umiem, pro, prokreacji. O, to jest bardzo ładne określenie. No i w związku z tym trzeba czekać te pięć minut, żeby zaczęto, zaczęło się znowu, no, wiecie o co chodzi. Rozmnażać, o. Dobra. Widzę, że już dobiega nam koniec y, odcinka, aczkolwiek jeszcze wypełnię tą wełną, którą przed chwilą zdobyłem. No, czyli trzy sztuki, w sumie nie, nie jest to zbyt wymagająca liczba, ale jednak. Okej. Au, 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 coś mi do oka wpadło. Raz, dwa i trzy. Okej. Okay. Pewnie jak wrócicie w następnym odcinku, będę miał już całkiem sporo zrobione, ale to oczywiście wymaga czasu. Także tymczasem żegnam się z wami. Zobaczymy się pewnie już niedługo. Cześć, czołem i do zobaczenia!